Sponsorami programu są operator sieci Plus udostępniający aplikację Ratunek oraz LG, producent pierwszego modułowego smartfona LG G5.
Lato Polsat News, Władysławowo, inna sportowo, proszę Państwa. Trochę biegamy, trochę skaczemy, trochę uciekamy przed deszczem, ale program trwa dalej, a teraz piękne słońce.
Generalnie dajemy radę.
Dajemy radę, a co? Ale radę to dają dopiero dziewczyny, które są z nami. Karolina Wolińska, mistrzyni Polski w surfingu i Monika Kołaczkiewicz, wicemistrzyni Polski w wake surfingu. No i od razu musimy prosić o wyjaśnienie. Jaka jest różnica?
Różnica jest przede wszystkim taka, że surfing jest na falach po prostu oceanicznych, morskich, a wake surfing jest na falach za motorówką.
Co jest trudniejsze, co jest łatwiejsze i co jest łatwiejsze do przyswojenia?
Na pewno trudniej fale złapać jest na morzu czy na oceanie. Trzeba użyć siły własnych rąk, a za motorówką no to łapie się albo na lince, albo startując z motorówki, więc ona zawsze jest w tym samym miejscu
Jest prawie taka sama zawsze, wytworzona mechanicznie przez motorówkę.
i przewidywalna przede wszystkim.
Przewidywalna.
No dobrze, ale coś zadecydowało o tym, że wybrałyście inne dyscypliny? Czy próbujecie na zmianę tych swoich dyscyplin też? Czy ktoś, kto uprawia w ogóle sporty wodne, próbuje wszystkiego, aż znajdzie tę swoją ulubioną?
Znaczy ja uprawiam i surfing, i wake surfing. Wake surfing jest dla mnie bardziej takim treningiem do surfingu, bo mam go, jestem z Warszawy, więc ciężko mi nieraz dojeżdżać tutaj na falę. A wake surf jest na miejscu, jest...
Są wyciągi, można umówić się ze znajomym i pociągnie za motorówkę.
Są... Tak. I poćwiczyć technikę, skręty, bo startu to tylko tutaj na morzu.
Ja jestem z Gdańska, dlatego bardziej ciągnie mnie w stronę surfingu niż wake surfa, także tak to wygląda.
No, znaczy mnie też ciągnie bardziej do surfingu, ale żeby mieć małą namiastkę surfingu, no to wake surf wszedł.
No dobrze, a słuchajcie, czy nasze polskie morze to jest taka mała namiastka surfingu, czy rzeczywiście te dyscypliny można już z powodzeniem tutaj uprawiać? No bo nam się nie kojarzy chyba Bałtyk z surfingiem.
Można uprawiać i to naprawdę fajne fale się tworzą.
Można.
Natomiast trzeba bardzo dobrze znać się na prognozach pogodowych, dobrze odczytywać jakby wiatr, kierunek wiatru ma bardzo duże znaczenie.
Tak, obserwować codziennie. No i wiedzieć gdzie, w którym miejscu.
Tak.
No, dzisiaj pogoda jest wymagająca i dzieje się właściwie wszystko. Jak jesteśmy tutaj od 6 rano, to było już i wietrznie, i deszczowo. Przed chwilą bardzo mocno padało, teraz za chwilę pewnie będziemy mieć słońce. Czy dziewczyny raczej będzie zupełnie inaczej?
Dokładnie. Będzie słońce, będzie deszcz, a za chwilę jeszcze się zrobią fale, także w ogóle będzie wszystko.
Będzie. Jak są fale, to wszystko jedno, czy deszcz, czy słońce tak naprawdę.
My wczoraj 6 godzin pływałyśmy właśnie na solarze, na surfingu, bez wiatru, także piękny dzień.
W deszczu i w słońcu, więc było super. Przepięknie.
No to taka wymagająca pogoda, taka jak dziś. Czy to nie jest tak, że trochę zniechęca? No bo na zwykłą kąpiel taka pogoda no nie jest najlepsza. Trzeba być na Naprawdę mocno zapartym w sobie, żeby wejść do tej wody. A jak to jest przy waszym sporcie?
No mamy do tego pianki cieplutkie, więc nam jest cieplutko, plus wychodzenie na line-up, czyli tam, gdzie są fale, no daje trochę, trzeba energii i można się naprawdę rozgrzeć.
Wychodzimy z takiego założenia, że i tak jesteśmy mokre, więc <laughs> jakiś mały deszcz nie robi tutaj różnicy.
Tak. Żeby były tylko fale.
Słuchajcie, to sport dla każdego i od jakiego wieku można zacząć?
Myślę, że już jakieś 7-8 lat spokojnie mogą takie dzieci już pływać, czyli jakieś zabawy z deską na pewno mogą być dużo wcześniej. To głównie zależy od rodziców i od tego, jak podchodzą do tego typu spraw.
A wake chyba to już jest dla starszych.
No ja myślę, że też tak 7 lat, ale to pod okiem rodziców, żeby
Aha.
Tak. I w pełnym zabezpieczeniu, z kapokiem, z kaskiem.
tam... Tak, tak. Z kapokiem i z kaskiem myślę, żeby tam nic się nie wydarzyło, bo jednak to jest za motorówką, może wszystko się wydarzyć.
A powiedzcie jeszcze, jak to jest na początku. Jeśli ktoś ma pierwszą godzinę, ma lekcję z instruktorem, to podczas tej pierwszej godziny ile czasu jest w wodzie? Mam na myśli to ten czas, gdzie spada z deski, a ile spędza na desce?
A pierwsze godziny są w ogóle bez wody, czyli na plaży.
No.
Na sucho.
Tak, na sucho, sucho.
Na sucho, tak. Trzeba nauczyć się padlować, czyli pokazać, w jaki sposób się padluje na desce leżąc, w jaki sposób się skakuje na deskę. Także pierwsze godziny są na sucho, natomiast druga, trzecia godzina już wchodzi się do wody i ćwiczy najpierw ślizgi na brzuchu, a później jakieś pierwsze próby wstawania.
A kiedy przestaje się wpadać do wody? W najmniej
Nigdy. <laughs>
Nigdy.
oczekiwanym momencie.
My zawsze wpadamy.
Zawsze.
Tak, warunki na Bałtyku są bardzo wymagające. Te fale są szybkie, krótkie. To nie jest tak jak gdzieś tam na Hawajach, że oglądamy sobie falę, która ciągnie się przez 100-200 metrów i ludzie sobie chodzą po desce do przodu, do tyłu. No niestety tak to nie jest.
W ogóle tak.
Zawsze, zawsze się kiedyś wpadnie do tej wody, prędzej czy później.
Fale są tak różne, że nigdy nie ma takich samych warunków, więc naprawdę dla nas nieraz jest to od początku uczenie się fal i trzeba szybko ogarniać.
Ale za to, jak już ktoś się nauczy na Bałtyku, to już żadne inne warunki <laughs> nie są jakieś takie zaskakujące bardziej niż tutaj.
O, to już, tak, to już będzie.
Co decyduje o tym, że ktoś odnosi sukcesy w tym sporcie, a ktoś jednak tylko i wyłącznie traktuje jako hobby?
Motywacja głównie. To decyduje.
Talent, treningi, godziny na desce?
Godziny na wodzie na pewno pomagają.
Godziny wypływane też na pewno.
Tak, tak. No i motywacja, żeby się nie zrażać, bo na początku na pewno to nie jest takie proste, bo już niektórzy pływają naokoło, a ja wpadam. My też wpadaliśmy i trzeba to przejść po prostu.
Ja próbowałam wake'a i po treningu okazało się, że nie wiedziałam i nie miałam świadomości o tym, że mogą boleć różne mięśnie. Do tego stopnia, że bolało mnie tu. I dopiero <laughs> trener mi powiedział, to jest zupełnie normalne, bo napinasz całe ciało. Kto by się spodziewał, że również przedramię.
Tak.
No dokładnie.
Tak.
Na początku używa się wszystkich mięśni do tego wysiłku, ponieważ nie jesteśmy przyzwyczajeni, także bardzo się spinamy, napinamy wszystkie mięśnie, więc to na pewno jest normalne.
Mówiłyście, że będzie padało.
Dokładnie. I
Ale może zaraz
Może kaptury założymy.
To znienacka, tak.
Fale się włączą.
A w którym momencie w waszym życiu to skończyła się zabawa, zaczęła się kariera?
Taką mamy zmienną aurę.
No nie bójmy się tego słowa, startujecie na zawodach, zdobywacie medale, no bo to już jest coś poważniejszego.
Tak. No u mnie 3 lata temu tak naprawdę, 3 lub 4, wystartowałam pierwszy raz w zawodach i to było tak bardziej dla zabawy. Mówię, a pływam trochę na surfingu, może spróbuję. I wygrałam. I to dało mi taką motywację, że teraz pływam dużo więcej niż wcześniej i startuję co roku w zawodach, albo nawet 2 razy w roku, jeśli są organizowane.
Wow.
No u mnie zaczęło się 2 lata temu. No i mam nadzieję, że będzie długo, długo trwało. <laughs>
To się nie nudzi nigdy?
Trzymamy.
Nie.
Nie, nie.
No przecież widzisz, dziewczyny mają...
Nie, jak się złapie tą jedną falę, to po prostu się chce więcej, więcej. To jest jak narkotyk.
W tym roku było nam mało, jeszcze wybrałyśmy się do Danii na zawody.
Tak.
No nie było tam jakichś większych, takich spektakularnych sukcesów, ale doszliśmy do półfinału, więc i tak byłyśmy bardzo zadowolone z naszego występu.
No ale weszłyśmy do półfinału przy dziewczynach, które mają naprawdę super fale tam, więc no.
No, życzymy sukcesów dalszych.
Przy 4 stopniach wody i 4 stopniach w powietrzu.
Powietrza, tak.
A, to tutaj 20 stopni woda ma.
No to życzymy wytrwałości i sukcesów. Trzymamy kciuki. Bardzo wam dziękujemy
Przyda się.
Dziękujemy bardzo.
za rozmowę.
Dziękuję ślicznie.
Powodzenia.
A my, proszę państwa, powoli, powoli będziemy się już...
Dzięki.
Będziemy się, kochani, bardzo gorąco <laughs> żegnać, ale nie sami.
Musimy się już żegnać. Idziemy do naszej wspaniałej ekipy. Proszę państwa, bez nich tego programu w ogóle by nie było. Nas widać w trójkę najczęściej, ale to właśnie ci wszyscy, ja ich pokażę dobrze, żeby byli widoczni.
Tak, niech będą wszyscy widoczni.
Dzięki tym wszystkim wspaniałym osobom za nami udało nam się zrobić ten program. I wczoraj, i dziś byliśmy z państwem od 5:58 do 10:00.
Uśmiechy szerokie.
Bardzo dziękujemy za ten wspólnie spędzony czas.
Bywało, że było ciężko i ekstremalnie, ale zawsze z uśmiechem i do przodu. Kolejny tydzień to już jest Gdańsk. Tam Beata Cholewińska, Mariusz Abramowicz i Milena Rostkowska-Galant. Małgosia już kończy swoje wyjazdy.
Tak, ostatni wyjazd, także bardzo Państwu dziękuję. Było, myślę, że tak jak wspomnieliście, ekstremalnie, ale bardzo, bardzo przyjemnie.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia! <laughs>
Sponsorami programu byli operator sieci Plus udostępniający aplikację Ratunek oraz LG, producent pierwszego modułowego smartfona LG.